Cześć, jestem Justyna, a Ty nauczysz się tutaj matmy. Tak po prostu. Przechodzimy do najprzyjemniejszej części, czyli do obliczeń. Zadanie: rozwiąż układ równań. Pierwsze równanie to 7 razy w nawiasie x minus y minus 3 razy nawias 2 minus 3x i to wszystko w ułamku dzielone przez x minus 6 równa się 4 razy 1 przez x plus 3. I drugie równanie w nawiasie 3y plus 2 razy drugi nawias 1 minus x równe w ułamku y plus 5 dzielone przez 2 i to wszystko razy minus 6x. Trochę mamy bałagan, nic tu nie widać, więc będzie trzeba to trochę uporządkować. Ale pierwsze co, przypominamy sobie założenia, które robiliśmy wcześniej przy przypadku, gdy mieliśmy dzielenie przez niewiadomą. Czyli pierwsze co to założenia. Mamy ułamek z niewiadomą w mianowniku i już wiemy, że musimy wykluczyć przypadek, w którym mielibyśmy dzielenie przez 0. Dzielić przez 0 w matematyce nie wolno, to jest złe, więc musimy zawsze w założeniach na początku zadania wykluczyć takie zajście. Czyli gdzieś na boku piszemy założenie, że to, co jest w mianowniku, nie może być równe 0. Tutaj akurat to już jest sam x, więc u nas sam x nie może być równy 0. Więc ostatecznie x może należeć do całego zbioru liczb rzeczywistych z pominięciem tego jednego zera. Ale tutaj u nas nie tylko x jest niewiadomą, mamy również drugą niewiadomą y. No i jej też musimy przydzielić jakby jakiś zakres, w którym się będziemy poruszać. Ale że y nie występuje tutaj w żadnym ułamku w mianowniku, więc zapiszemy po prostu, że y może należeć do całego zbioru liczb rzeczywistych, bez wykluczenia żadnego. Zajmiemy się najpierw pierwszym równaniem. Powymnażamy trochę, co się da. Będziemy mieć 7x minus 7y minus 6 plus 9x, to wszystko dzielone przez x, minus 6 równa się 4 przez x plus 12. Teraz, żeby pozbyć się tego dużego ułamka, to obie strony pomnożymy przez x.
Co oznacza, że każdy wyraz z osobna trzeba pomnożyć przez ten x. Co tu jest wyrazem osobnym? To jest jako jeden wyraz, to jest jakby jeden ułamek. Jeden wyraz, tu jest kolejny, kolejny i kolejny. Wymnażając pierwszy, pozbywamy się po prostu tego całego mianownika, więc zostanie tylko to, co jest w liczniku. 7x minus 7y minus 6 plus 9x minus 6 razy x i po drugiej stronie 4 przez x razy x to jest 4 plus 12x. Tu zastosuję metodę podstawiania, więc wyrazy z x przenoszę na lewo, całą resztę na prawo. Zostaje mi 7x plus x minus plus 9, przepraszam, plus 9x minus 6x. Przenoszę 12x ze zmianą znaku. I cała reszta to już są wyrazy bez x. Tu będziemy mieli czwórka nam zostaje. Przenosimy szóstkę ze zmianą znaku i jeszcze mamy 7y, przenosimy, będzie plus 7y. Wszystkie wyrazy są, było raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wyrazów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 wyrazów jest. I teraz porządkujemy to, co możemy. Nasze x wszystkie trzeba sumować. Po drugiej stronie też co się da. Tutaj po sumowaniu będziemy mieli minus 2x, a po drugiej stronie 10, 10 plus 7y. Obie strony dzielimy przez to, co stoi nam przy x. I zostajemy na x równym minus 5 minus 3,5 y. Dobra, zostawmy teraz pierwsze równanie i wróćmy do drugiego. Przekształcimy je sobie na początek, żeby mieć je w prostszej formie. I powymnażamy na początek, co się da. Nasze równanie wyglądało tak. Po jednej stronie w pierwszym nawiasie 3y plus 2 razy w drugim nawiasie 1 minus x i po drugiej stronie w ułamku y plus 5 przez 2 razy minus 6x. Wymnażamy lewą stronę, będziemy mieli 3y minus 3yx plus 2 minus 2x i to równa się minus 6yx minus 15x dzielone przez 2. Podzielę sobie jeszcze to, co mam po prawej stronie, żeby pozbyć się ułamka. Lewą stronę przepiszę bez zmian, a po prawej po prostu oba wyrazy w liczniku podzielę przez 2. Czyli będę miała minus 3yx minus 7,5x. Zredukujemy teraz wyrazy podobne, no i dla ułatwienia przeniesiemy sobie wszystko na lewą stronę.
Będzie 3y minus 3yx plus 2 minus 2x. Przenosimy ze zmianą znaku plus 3yx plus 7,5x i po prawej już mi nic nie zostało, czyli równa się 0. I co tu jest podobne? Y, sama niewiadoma y, nie występuje już w żadnym innym wyrazie, czyli już tego z niczym nie zredukujemy. Yx występuje i tu, i tu. Tu mamy wyraz wolny, ale on jest jeden sam. I tu mamy minus 2x i 7,5x, czyli to też można ze sobą zredukować. Czyli ostatecznie zostanie nam 3y plus 2 plus 5,5x równa się równe 0. Zapiszmy teraz przekształconą formę wyjściowego układu równań. Z pierwszego równania mieliśmy x równe minus 5 minus 3,5y. Z drugiego 3y plus 2 plus 5,5x równa się 0. I tak wygląda po przekształceniu nasz wyjściowy układ równań. I teraz tego x, czyli x równe minus 5 minus 3,5y, wstawimy w miejsce tego x. Czyli 3y plus 2 plus 5,5. Otwieramy w nawias i teraz całe to możemy przepisać do tego nawiasu. Minus 5 minus 3,5y, zamykamy nawias, równa się 0. I rozwiązujemy teraz to równanie, aby uzyskać wynik. I rozwiązujemy teraz to równanie, aby dowiedzieć się, ile jest równe y. Wymnożymy najpierw nawias, będzie tutaj minus 27,5 minus 17,5 y równa się 0. Redukujemy wyrazy podobne, y z y, wyraz wolny z wyrazem wolnym. Y zostanie nam minus 14,5y. Wyraz wolny będzie minus 25,5. Od razu przeniesiemy na drugą stronę ze zmianą znaku. Będzie równe 25,5. I obie strony dzielimy przez to, co stoi nam przy y, czyli przez minus 14,5. Więc ostatecznie y równe jest 25,5 dzielone przez minus 14,5. Żeby nasz ułamek przyjął jakąś bardziej przyjazną formę, trochę go przekształcimy. 25,5 to jest to samo co 51 drugich.
W mianowniku będziemy mieli minus 29 drugich. Możemy to zapisać jako mnożenie przez odwrotność tego, co jest w mianowniku, czyli minus 2 29. Możemy skrócić dwójkę z dwójką i ostatecznie wyjdziemy na minus 51 29. Nie przejmuj się, jeśli wynik na końcu nie wychodzi taki piękny, okrągły. Takie też bywają i nic w tym złego. Liczba jak liczba. Teraz druga niewiadoma. Obliczymy dowolnie na podstawie pierwszego lub drugiego równania i podstawimy za y już wyznaczoną wartość. Ja skorzystam z tej formy, bo już jest ładnie ustawione x równa się już coś tam, więc nie będzie trzeba za dużo kombinować. I tak, x równa się minus 5 minus 3,5 razy y, a nasze y to jest minus 51 29. Będzie to x równe minus 5 minus 3,5 to jest inaczej 7 drugich razy minus 51 29. Ułamki może nie są zbyt fortunnie dobrane, ale jak mówiłam, liczba to liczba. Po wymnożeniu będziemy mieć x równe minus 5 plus 357 pół 58, tak? Musimy sprowadzić piątkę z tym dziwnym ułamkiem do wspólnego mianownika. Piątka będzie wyglądała tak, tu, 290 58 plus 357 58 to się równa 67 58. Więc ostatecznie naszą odpowiedź zapiszemy jako y równe minus 51 29, x równe 67 58. Koniec zadanka. Subskrybuj nasz kanał tak po prostu, aby nie ominęły Cię kolejne lekcje. Jeżeli ten materiał był dla Ciebie pomocny, daj nam łapkę w górę. Jeżeli masz jakieś pytania lub uwagi na temat filmu, zostaw je w komentarzu poniżej. Pomożesz nam przygotować kolejne materiały jeszcze lepiej. Do zobaczenia!